Dwory w akwareli Macieja Rydla można oglądać w oficynie Muzeum Wnętrz Dworskich w Ożarowie. Ich autor jest dokumentalistą polskich dworów i historii ziemiaństwa. Z tym tematem związany jest niemal od dziecka.
Jeden z powodów, że się urodziłem w dworze. Drugi taki, że w roku 76 kolega na uniwersytecie mi zaproponował, żeby pojechać zwiedzać zabytki. Ja wtedy sobie pomyślałem, że może by warto zobaczyć te miejsca, które należały do moich przodków, a które ja nigdy nie byłem. W Tarnowskim z grubsza to było, na tamtych terenach. I pojechaliśmy i tak się zaczęło. Jak ja zobaczyłem, w jakim stanie są dwory, to po prostu postanowiłem się tym zająć. Zacząłem zbierać dokumentację, fotografie, napisałem do Przekroju, w którym była taka notatka, że zbieram tego typu informacje. Dostałem 100 listów. Niesamowite ilości, z zagranicy też przysyłali mi zdjęcia, także to rzeczywiście było. Potem napisałem książkę, dostałem, jak ja to nazywam, kopa w górę od profesora Zina, znanego z Piórkiem i Węglem i słynnego historyka sztuki, który nie pytał mnie, dlaczego ja piszę książkę, tylko pytał mnie, pan jest ekonomistą z wykształcenia. Mówię, tak. To jak pan do cholery napisał tą książkę? <laughs>
Otwarcie wystawy poprzedził wykład na temat malarzy polskich utrwalających wizerunki dworów i pałaców. Dzięki ich pracy wiemy dziś, jak wyglądały posiadłości ziemskie, szczególnie na Kresach. Autor wystawy jest malarzem dokumentalistą. Opisuje polskie dwory w licznych publikacjach i artykułach, wśród nich także dwór w Ożarowie.
Dwór w Ożarowie zmienił się, zresztą za moimi plecami widzimy biały dwór, ale tak pan Rydel malował również ten dwór 25 lat temu. Pierwszą akwarelę, jaką stworzył, to właśnie przedstawił ten dwór jako dwór tynkowany, bo tak on wyglądał XIX wieku do lat 70. XX.
Brak ikonografii w tematyce dworów wyzwolił w Macieju Rydlu chęć namalowania niektórych z nich. Pasja ta trwa do dziś.
Dostałem fotografię od pani byłej właścicielki dworu wielkości znaczka pocztowego. I tam był dwór. Bo tak zatarte, że nic nie było widać, żadnych photoshopów nie było, nie dało się tego tak odtworzyć, natomiast trzeba było to namalować po prostu. Ja wtedy namalowałem akwarelę tego dworu, jak on istniał za swoich dobrych czasów. I od tego się zaczęło po prostu, że potem, no ponieważ dużo miałem do czynienia z akwarelistami, z malarstwem, z dworami, tym tematem i z malowaniem tego, takich rzeczy, to no, śmiem twierdzić, że widziałem wszystkie muzea, które cokolwiek na ten temat mają.
No to postanowiłem to zrobić, a skoro się to podoba, no to się bardzo cieszę.
Akwarele prezentowane na wystawie zachwycają kolorami, detalami i trudnym do uchwycenia nastrojem panującym w dawnych posiadłościach ziemskich.
Na pewno akwarele tutaj wystawione są piękne. My raczej malujemy innymi technikami. Mamy jedną akwarelistkę, która uciekła właśnie, dwie właściwie, ale akwarele nam się też bardzo podobają. Dla mnie na przykład jest to trudna technika i raczej się nie biorę za akwarele. Raczej akryl albo olej.
Staramy się malować, no dwory może mniej, nie byliśmy na takich plenerach, gdzie malowaliśmy dwory, ale parki, lasy też wycinają drzewa, prawda, też się zmienia pejzaż bardzo. No akwareli, tak jak koleżanka powiedziała, mniej, natomiast w innych technikach, ale te tutaj są naprawdę przepiękne. Warto było przyjść, warto było zobaczyć, warto było usłyszeć to, co miał do powiedzenia nasz prelegent. Coś pięknego.
Wystawa jest czynna do połowy lipca, można ją oglądać w godzinach pracy Muzeum Wnętrz Dworskich w Ożarowie. Przy okazji w imieniu Dyrekcji Wieluńskiej Placówki Muzealnej pragniemy Państwa zaprosić na tegoroczną edycję Nocy Muzeów. Będzie wiele atrakcji, nie tylko w Ożarowie, ale również w Wieluniu. Oto szczegóły.
21 maja spotkamy się w ramach Nocy Muzeów, ale dzień wcześniej, to jest sobota, rozpoczynamy w Wieluniu, przed Basztą Męczarnia. Będzie to, myślę, bardzo duże, bardzo ciekawe wydarzenie, poświęcone powstaniu styczniowemu, bo musimy przypomnieć, że w tym roku przypada jedna z okrągłych rocznic, jako że muzeum pozyskało środki w ramach programu Patriotyzm Jutra, który jest sterowany przez Muzeum Historii Polski, na wydarzenie ucieczka dowódcy powstańczego Antoniego Turkiettiego z więzienia wieluńskiego, to między innymi na tej kanwie budujemy również obóz powstańczy przed wspomnianym budynkiem wiejącym grozą, czyli basztą Męczarnia. Ale w głównym budynku przy Narutowicza będzie kilka też wydarzeń, które warto zobaczyć, posłuchać. A rozpoczniemy między innymi na wystawie, która będzie otwarta już co prawda tydzień wcześniej, wystawie pięknej porcelany XVIII-XIX wiecznej, ale także przybędą właścicielki tej kolekcji, pani Renata Wocki i pani Goździkiewicz i pani Goździkowska-Kesentini. I panie będą też nam opowiadać, a może nawet sprawdzą porcelany, jeżeli państwo przyniesiecie i też będzie można o swojej porcelanie domowej czegoś się dowiedzieć. Będzie również spotkanie z panią Magdaleną Zychowicz. Jest to osoba, która pochodzi z Wielunia, podobnie zresztą jak właścicielki kolekcji porcelany, i zdecydowała się na to, żeby swoje prace malarskie pokazać w rodzinnym mieście. Wystawa Powiewy w obecności autorki to też sposób na wymianę i doświadczeń, i poglądów malarskich. Myślę, że bardzo ważnym elementem Nocy Muzeów będzie również spotkanie z muzyką, a koniecznie z grupą pięknych pań, zespołem Lady Simo, które wykonają kilka utworów, które na pewno wpadną nam w ucho, więc to jest ta część wieluńska. Natomiast wyszedłem od Ożarowa, bo rzeczywiście 21, a więc w niedzielę o godzinie 17 przed dworem rozpoczynamy koncert zespołu pieśni i tańca Dobroń. Zespół w różnych strojach, w tym strojach szlacheckich, będzie występował na tle właśnie dworu. Myślę, że będzie to piękne wydarzenie. Oprócz tego będą różne stoiska i pszczelarzy, grupy akwarelki, rzeźbiarzy wieluńskich, także stanowisko leśników wieluńskich, więc warto będzie przybyć, żeby poprzebywać, ale przede wszystkim dostrzec ten dwór troszeczkę z innej perspektywy.